Katy Perry to jedna z największych ikon światowej popkultury XXI wieku. Artystka, która sprzedała setki milionów płyt, zdobyła niezliczone nagrody i przez lata nie schodziła z pierwszych stron gazet, zarówno dzięki muzycznym sukcesom, jak i burzliwemu życiu prywatnemu. Jej historia to opowieść o spektakularnej karierze, wielkich emocjach, rozczarowaniach i nieustannym poszukiwaniu prawdziwego szczęścia. Przez lata wydawało się, że sława i miłość nigdy nie idą u niej w parze, a każdy kolejny związek kończy się ciszą, bólem i medialną burzą. Po głośnym rozwodzie, który wstrząsnął fanami na całym świecie, Katy Perry na długo zniknęła z życia uczuciowego w oczach opinii publicznej. Media spekulowały, tabloidy prześcigały się w domysłach, a sama gwiazda konsekwentnie chroniła swoją prywatność, skupiając się na pracy i odbudowie wewnętrznej równowagi. Przez długi czas nic nie zapowiadało, że artystka zdecyduje się ponownie otworzyć przed światem i opowiedzieć o swoich emocjach. Aż do teraz. Po miesiącach milczenia Katy Perry w końcu postanowiła przerwać ciszę i potwierdzić to, o czym szeptano od dawna. Po raz pierwszy publicznie przyznała, że po trudnym rozstaniu odnalazła coś, czego wcześniej jej brakowało. Spokój, bezpieczeństwo i miłość, którą sama nazywa prawdziwą miłością swojego życia. To wyznanie natychmiast wywołało lawinę reakcji w mediach na całym świecie, a fani zaczęli zadawać sobie jedno pytanie. Kim jest osoba, która odmieniła jej życie? W tym materiale przyjrzymy się dokładnie kulisom tej historii. Przeanalizujemy, jak wyglądała droga Katy Perry od bolesnego rozwodu do nowego początku. Co dokładnie zdradziła światu i dlaczego właśnie teraz zdecydowała się na tak szczere wyznanie. To opowieść o upadkach i nadziei, o sławie i samotności, a przede wszystkim o miłości, która pojawiła się wtedy, gdy nikt się jej już nie spodziewał. Zostań z nami i poznaj szczegóły, które rzucają zupełnie nowe światło na życie jednej z najpopularniejszych gwiazd naszych czasów. Katy Perry po raz pierwszy od lat pozwoliła światu zajrzeć za kulisy swojego życia uczuciowego i zrobiła to w sposób, który zaskoczył nawet jej najwierniejszych fanów. Informacja o nowej miłości pojawiła się nagle, ale według osób z jej otoczenia była efektem długiego i głęboko przeżywanego procesu. Po bolesnym rozwodzie artystka zamknęła się w sobie, ograniczyła kontakty towarzyskie i skoncentrowała się na pracy oraz codziennych rytuałach, które miały przywrócić jej poczucie stabilności. To właśnie w tym okresie, z dala od blasku fleszy, zaczęła rodzić się relacja, która stopniowo przerodziła się w coś znacznie poważniejszego niż przelotna fascynacja. Nowy związek Katy Perry od początku rozwijał się w cieniu dyskrecji. Spotkania bez kamer, długie rozmowy nocą, wspólne spacery i chwile spędzane w domu, z dala od medialnego zgiełku pozwoliły jej poczuć się bezpiecznie. Bliscy artystki podkreślają, że po raz pierwszy od dawna zaczęła mówić o przyszłości z wyraźnym spokojem i pewnością.
W jej codziennym zachowaniu zauważono zmiany, które trudno było przeoczyć. Stała się bardziej uważna, wyciszona, a jednocześnie pełna wewnętrznej energii. Miłość nie była dla niej już ucieczką ani odpowiedzią na samotność, lecz świadomym wyborem opartym na wzajemnym zrozumieniu i szacunku. Relacja ta miała wyraźny wpływ na jej życie zawodowe i prywatne. W studiu nagraniowym współpracownicy zauważyli większą otwartość emocjonalną, a w rozmowach z przyjaciółmi Katy Perry coraz częściej przyznawała, że czuje się widziana i akceptowana taka, jaka jest, bez konieczności udowadniania czegokolwiek. Nowy partner stał się dla niej oparciem w momentach zwątpienia i osobą, przy której mogła pozwolić sobie na słabość. To doświadczenie przełożyło się na jej codzienność, na sposób, w jaki planowała dzień, podejmowała decyzje i reagowała na stres. Reakcje rodziny i najbliższych przyjaciół były początkowo ostrożne, naznaczone troską wynikającą z wcześniejszych rozczarowań artystki. Z czasem jednak sceptycyzm ustąpił miejsca zaufaniu, gdy wszyscy zobaczyli, jak bardzo ta relacja ją zmienia. Spotkania w gronie rodzinnym nabrały nowego charakteru, a Katy Perry częściej niż wcześniej podkreślała znaczenie bliskości i stabilności. Osoby z jej otoczenia mówią o wyraźnym wpływie nowej miłości na jej psychikę, o poczuciu równowagi, które zaczęło dominować nad dawnymi lękami i niepewnością. Mimo oficjalnego potwierdzenia związku wciąż pozostaje w nim element tajemnicy. Artystka nie ujawnia wszystkich szczegółów, zachowując granice między tym, co prywatne, a tym, co publiczne. Ta decyzja wydaje się świadoma i przemyślana, wynikająca z wcześniejszych doświadczeń i chęci ochrony tego, co dla niej najcenniejsze. W jej wypowiedziach pojawia się jednak jednoznaczny ton pewności i spokoju, który jasno wskazuje, że tym razem mamy do czynienia z uczuciem głębokim i dojrzałym. Historia Katy Perry po rozwodzie to opowieść o odbudowie, cierpliwości i odnajdywaniu sensu w codziennych gestach. Nowa miłość nie jest nagłym zwrotem akcji, lecz konsekwencją długiej drogi, pełnej refleksji i emocjonalnych prób. To właśnie ta autentyczność sprawia, że jej wyznanie poruszyło miliony ludzi na całym świecie, pokazując, że nawet w świecie wielkiej sławy prawdziwe uczucia rodzą się w ciszy, z dala od kamer i dojrzewają wtedy, gdy nikt się tego nie spodziewa. Katy Perry według informacji zbliżonych do jej otoczenia poznała swoją nową miłość w momencie, gdy najmniej się tego spodziewała, z dala od czerwonych dywanów i głośnych wydarzeń branżowych. Nie było to spotkanie zaplanowane ani medialnie nagłośnione. Doszło do niego w neutralnym miejscu, w przestrzeni, gdzie artystka mogła być po prostu sobą, bez scenicznej energii i bez presji bycia ikoną popu. To pierwsze zetknięcie miało spokojny charakter, pozbawiony fajerwerków, ale naznaczony uważnością i poczuciem, że rozmowa płynie naturalnie.
Już wtedy Katy Perry miała poczuć coś, czego brakowało jej od dawna, poczucie zrozumienia bez konieczności tłumaczenia własnych ran. Pierwsze tygodnie relacji upływały pod znakiem dyskrecji i ostrożności. Spotykali się w miejscach, które dawały im anonimowość, krótkie spacery późnym wieczorem, ciche kolacje w małych restauracjach, dalekich od popularnych tras paparazzich, a także długie rozmowy w domowym zaciszu. Te chwile budowały między nimi więź opartą na codzienności i prostych gestach. Katy Perry zaczęła na nowo odkrywać radość z bycia obecną tu i teraz, bez pośpiechu i bez lęku, że każda emocja zostanie natychmiast oceniona przez świat. Z czasem spotkania nabrały regularności i głębi. Ich randki nie przypominały spektakularnych historii znanych z okładek magazynów. Były spokojne, intymne i skupione na wzajemnym poznawaniu. Wspólne śniadania, spontaniczne wyjazdy za miasto, chwile ciszy, które nie krępowały, lecz dawały poczucie bezpieczeństwa. W tych momentach artystka odzyskiwała równowagę psychiczną i emocjonalną, a jej wewnętrzny świat stopniowo się uspokajał. To właśnie wtedy miała zrozumieć, że miłość nie musi być burzliwa, by była prawdziwa. Nowy związek zaczął wyraźnie wpływać na jej codzienne funkcjonowanie. Harmonogram dnia zmienił się, a priorytety uległy przewartościowaniu. Katy Perry częściej rezygnowała z intensywnego życia towarzyskiego na rzecz chwil spędzanych we dwoje. Bliscy zauważyli, że stała się bardziej uważna w relacjach z innymi, mniej impulsywna, a jednocześnie emocjonalnie silniejsza. Miłość działała jak cichy stabilizator, który pozwalał jej mierzyć się z presją zawodową bez dawnych wybuchów napięcia. Reakcje najbliższego kręgu były zróżnicowane, ale z czasem coraz bardziej pełne akceptacji. Rodzina artystki miała okazję poznać jej partnera w kameralnych okolicznościach, co odegrało kluczową rolę w budowaniu zaufania. Wspólne spotkania przebiegały w atmosferze spokoju i naturalności, a Katy Perry po raz pierwszy od dawna nie musiała nikogo przekonywać, że jest szczęśliwa. Jej zachowanie mówiło samo za siebie. Mimo rosnącej bliskości artystka konsekwentnie chroniła prywatność związku. Publiczne gesty były oszczędne, a szczegóły dozowane z rozwagą. Ta powściągliwość tylko potęgowała zainteresowanie mediów, ale jednocześnie pozwalała relacji dojrzewać bez zewnętrznej presji. Wewnętrznie Katy Perry przeżywała ten etap jako powrót do siebie, do kobiety, która potrafi kochać bez strachu i bez potrzeby udowadniania czegokolwiek. Historia ich spotkań i randek układa się w obraz miłości spokojnej, głębokiej i dojrzałej. To relacja zbudowana na uważności, cierpliwości i wzajemnym wsparciu, która powoli, krok po kroku stała się fundamentem nowego rozdziału w życiu jednej z najbardziej rozpoznawalnych artystek świata.
Katy Perry w tym etapie swojego życia znalazła się w miejscu, w którym emocje nie były już gwałtowne ani chaotyczne, lecz głębokie i uważne. Spotkanie z osobą, którą zaczęła postrzegać jako miłość swojego życia, nie wywołało natychmiastowego wybuchu euforii, lecz ciche i stopniowe poczucie rozpoznania. Było w tym coś znajomego i jednocześnie nowego, jakby po latach wewnętrznych burz wreszcie nastał spokój, który nie wymagał wyjaśnień ani deklaracji. Jej psychika reagowała inaczej niż wcześniej, bez impulsów i lęku przed stratą, z rosnącym zaufaniem do własnych uczuć i granic. Dla drugiej strony to spotkanie również miało wymiar przełomowy. Obcowanie z kobietą tak intensywnie doświadczoną przez życie i sławę wymagało cierpliwości, empatii i uważności. Zamiast prób imponowania pojawiła się naturalność, zamiast pośpiechu konsekwentne budowanie bliskości. Emocje rozwijały się w rytmie codzienności, w drobnych gestach i rozmowach, które stopniowo odkrywały wzajemne potrzeby i obawy. W tej relacji nie było miejsca na role ani maski, a każda wspólna chwila wzmacniała poczucie bezpieczeństwa i wzajemnego zrozumienia. Psychologicznie dla Katy Perry był to proces odzyskiwania zaufania do miłości jako stabilnej wartości. Po wcześniejszych rozczarowaniach jej umysł długo pozostawał w trybie czujności, analizując każde słowo i gest. Z czasem ta wewnętrzna kontrola zaczęła ustępować miejsca autentycznemu przeżywaniu emocji. Pojawiła się zdolność do dzielenia się ciszą, do bycia obecną bez potrzeby ciągłego potwierdzania uczuć. To doświadczenie wpłynęło na jej codzienne funkcjonowanie, na sposób, w jaki reagowała na stres i podejmowała decyzje, a także na jej wewnętrzne poczucie własnej wartości. Dla jej partnera relacja ta stała się przestrzenią wzajemnego wzrostu. Obserwowanie przemiany, jaka zachodziła w Katy Perry, wzmacniało poczucie sensu i odpowiedzialności. Emocjonalna bliskość nie była dla niego ciężarem, lecz źródłem równowagi. Oboje uczyli się nowego języka relacji opartego na słuchaniu, cierpliwości i akceptacji. Każdy dzień przynosił drobne potwierdzenia, że to uczucie ma trwałe fundamenty, a nie opiera się na chwilowym uniesieniu. Z czasem ich relacja zaczęła wpływać na sposób, w jaki postrzegali przyszłość. Nie było w tym wielkich deklaracji, lecz spokojne planowanie i naturalne włączanie siebie nawzajem w codzienne życie. Dla Katy Perry oznaczało to powrót do emocjonalnej równowagi. Dla jej partnera poczucie bycia częścią czegoś autentycznego i trwałego. Wspólne doświadczenia umacniały ich psychicznie, pozwalając im na pełniejsze przeżywanie teraźniejszości bez ciężaru przeszłych rozczarowań. Ta historia pokazuje miłość jako proces dojrzewania, a nie jednorazowe wydarzenie. Emocje obu stron splatały się stopniowo, tworząc relację opartą na głębokim zrozumieniu i wzajemnym wsparciu. W świecie pełnym pośpiechu i powierzchownych narracji, ich związek stał się przykładem cichej, dojrzałej miłości, która nie potrzebuje nadmiaru słów, by być prawdziwa i trwała.
Katy Perry w tym etapie swojej historii zaczęła doświadczać emocji, które miały zupełnie inny ciężar niż wszystko, co przeżywała wcześniej, a kluczowym momentem okazało się pierwsze prawdziwe spotkanie dwóch światów rodzinnych. Dla niej było to jedno z najbardziej stresujących, ale i najbardziej oczyszczających doświadczeń po rozwodzie. Bliscy Katy Perry, naznaczeni wspomnieniem dawnych rozczarowań, wchodzili w tę sytuację z dystansem, jednak już od pierwszych chwil zauważyli zmianę w jej postawie. Nie było w niej napięcia ani nerwowości, które towarzyszyły wcześniejszym relacjom. Pojawił się spokój, pewność i wyraźne poczucie, że tym razem nie musi niczego udowadniać. Rodzina artystki obserwowała ją uważnie, analizując każdy gest i każde spojrzenie. Najbliżsi mówili później o drobnych, ale znaczących sygnałach. Sposób, w jaki słuchała, jak reagowała na słowa partnera, jak naturalnie dzieliła się codziennymi historiami. To były momenty, które budowały zaufanie i stopniowo rozbrajały obawy. W rozmowach przy stole pojawił się śmiech, a napięcie ustępowało miejsca autentycznej ciekawości. Dla Katy Perry było to potwierdzenie, że jej uczucia są widoczne nie tylko dla niej samej, ale także dla tych, którzy znają ją najlepiej. Z drugiej strony rodzina jej partnera podchodziła do relacji z mieszanką dumy i ostrożności. Spotkanie z jedną z największych gwiazd świata niosło ze sobą ciężar medialnego zainteresowania, ale szybko stało się jasne, że prywatnie Katy Perry jest osobą ciepłą, uważną i głęboko zaangażowaną emocjonalnie. Wspólne chwile ujawniły jej potrzebę normalności, rozmów o prostych sprawach i dzielenia się codziennością bez filtrów i masek. Ta autentyczność wywołała reakcje pełne empatii i zrozumienia, a dystans wynikający ze sławy zaczął znikać. Dla obojga rodzin te spotkania miały wymiar symboliczny. Były potwierdzeniem, że uczucie, które połączyło dwoje ludzi, nie jest chwilowym impulsem, lecz głęboką więzią zakorzenioną w codziennym wsparciu i wzajemnym szacunku. Katy Perry coraz częściej pozwalała sobie na otwartość emocjonalną, mówiła o swoich lękach i nadziejach bez strachu przed oceną. W jej zachowaniu widoczna była nowa równowaga, a bliscy zauważali, że reaguje spokojniej nawet w trudnych sytuacjach. Psychologiczny wpływ tej akceptacji był ogromny. Artystka zaczęła inaczej postrzegać siebie i swoje miejsce w relacji. Zniknęła potrzeba kontroli, a pojawiło się zaufanie. Rodziny, widząc tę przemianę, zaczęły traktować związek jako coś trwałego i stabilnego. Wspólne spotkania przestały być wydarzeniami pełnymi napięcia, a stały się naturalną częścią życia, w której emocje płynęły swobodnie i bez presji. Ta faza relacji umocniła przekonanie, że Katy Perry rzeczywiście odnalazła miłość swojego życia.
Reakcje bliskich, pełne wsparcia i cichego wzruszenia stały się dla niej emocjonalnym fundamentem. To właśnie w tych chwilach, z dala od sceny i kamer, zrozumiała, że prawdziwe szczęście nie potrzebuje spektakularnych deklaracji, lecz rodzi się w akceptacji, bliskości i poczuciu, że jest się dokładnie tam, gdzie powinno się być. Katy Perry, gdy potwierdziła, że u jej boku pojawiła się miłość, którą sama określa jako prawdziwą i najważniejszą w życiu, reakcja społeczności internetowej była natychmiastowa i niezwykle intensywna. Media społecznościowe w ciągu kilku godzin wypełniły się emocjonalnymi wpisami fanów z całego świata. Komentarze pełne wzruszenia, ulgi i radości mieszały się z osobistymi wyznaniami osób, które w historii artystki odnajdywały odbicie własnych doświadczeń. Dla wielu internautów nie była to już tylko wiadomość o gwieździe popu, lecz symboliczny dowód na to, że po bolesnych rozczarowaniach można jeszcze odnaleźć spokój i bliskość. W sieci dominowało poczucie wspólnego przeżywania tej historii. Fani analizowali każdy gest, każde zdjęcie i każde słowo, które pojawiło się w przestrzeni publicznej. Zauważano subtelne zmiany w jej spojrzeniu, w sposobie, w jaki się uśmiecha, a nawet w tonie wypowiedzi. Wiele osób pisało o tym, że dawno nie widziało Katy Perry tak spokojnej i jednocześnie tak autentycznej. Ta emocjonalna więź między artystką a odbiorcami pogłębiła się, ponieważ nowa miłość nie była przedstawiana jako idealna bajka, lecz jako dojrzałe uczucie wypracowane w ciszy i zaufaniu. Reakcje internautów nie ograniczały się jedynie do entuzjazmu. Pojawiła się także fala refleksji i zadumy. Wielu fanów wspominało trudny okres po jej rozwodzie, momenty publicznego milczenia i wyraźnego wycofania z życia towarzyskiego. Teraz te wspomnienia nabrały nowego sensu, tworząc spójną narrację o emocjonalnym dojrzewaniu i wewnętrznej przemianie. Społeczność internetowa dostrzegła w tym procesie nie tylko historię miłosną, lecz także drogę do odzyskania równowagi psychicznej i poczucia własnej wartości. Równie silne były reakcje osób, które same doświadczyły podobnych przełomów w życiu. W komentarzach pojawiały się opisy osobistych historii, w których nowa miłość przyszła po długim okresie samotności i bólu. Katy Perry stała się dla nich punktem odniesienia i dowodem, że cierpliwość i praca nad sobą mogą prowadzić do autentycznego szczęścia. Ta wymiana emocji stworzyła wirtualną przestrzeń wsparcia, w której granica między gwiazdą a fanami niemal się zatarła. Dla samej artystki reakcja społeczności miała ogromne znaczenie psychologiczne. Osoby z jej otoczenia podkreślają, że fala pozytywnych komentarzy i słów wsparcia utwierdziła ją w przekonaniu, że decyzja o ujawnieniu tej relacji była słuszna.
Katy Perry zaczęła częściej dzielić się drobnymi fragmentami codzienności, zachowując jednak kontrolę nad tym, co pozostaje prywatne. Ta równowaga między otwartością a ochroną intymności stała się kolejnym elementem, który wzbudził szacunek i zrozumienie wśród fanów. Historia dwojga ludzi, którzy odnaleźli miłość w momencie, gdy najmniej się jej spodziewali, poruszyła społeczność globalnie. W sieci narastało poczucie, że nie jest to jedynie chwilowy medialny temat, lecz opowieść o emocjonalnym przełomie, który inspiruje i daje nadzieję. Reakcje internautów, pełne empatii i zaangażowania, stały się integralną częścią tej historii, wzmacniając jej przekaz i pokazując, jak silny wpływ może mieć autentyczne uczucie, ujawnione bez sensacji, za to z pełną świadomością własnych emocji. Katy Perry to artystka, której kariera stała się jednym z najbardziej spektakularnych przykładów globalnego sukcesu w historii muzyki pop. Przełomowym momentem był album One of the Boys, który w krótkim czasie wyniósł ją na szczyty list przebojów i uczynił rozpoznawalną na całym świecie. Kolejne single dominowały w rozgłośniach radiowych i serwisach streamingowych, ustanawiając rekordy sprzedaży i odsłuchań, a jej nazwisko zaczęło pojawiać się w rankingach najpotężniejszych kobiet w przemyśle muzycznym. Prawdziwym potwierdzeniem jej pozycji był album Teenage Dream, który zapisał się w historii jako jedno z najbardziej dochodowych i wpływowych wydawnictw dekady. Kilka utworów z tego projektu jednocześnie zajmowało pierwsze miejsca na listach przebojów, co było osiągnięciem porównywanym jedynie z legendami popu. Katy Perry stała się symbolem popowej ekspresji, łącząc chwytliwe melodie z wyrazistym wizerunkiem scenicznym, który natychmiast przyciągał uwagę mediów i publiczności. Na przestrzeni lat artystka zdobyła dziesiątki nagród branżowych i prestiżowych nominacji, a jej koncerty przyciągały setki tysięcy fanów na całym świecie. Trasy koncertowe biły rekordy frekwencji, a każde kolejne widowisko potwierdzało jej status gwiazdy światowego formatu. Równolegle rozwijała swoją obecność w telewizji, stając się jedną z najbardziej rozpoznawalnych jurorek w programach muzycznych, gdzie zyskała opinię osoby szczerej, charyzmatycznej i wspierającej młode talenty. Jej wpływ wykracza daleko poza muzykę. Katy Perry aktywnie angażowała się w kampanie społeczne, akcje charytatywne i projekty wspierające prawa kobiet oraz dzieci. Łącząc działalność artystyczną z zaangażowaniem społecznym, zbudowała wizerunek gwiazdy świadomej swojej roli i odpowiedzialności. Wszystkie te osiągnięcia składają się na karierę pełną sukcesów. Katy Perry kończy ten rozdział swojego życia w sposób, który porusza i inspiruje miliony ludzi na całym świecie. Po latach emocjonalnych burz, rozczarowań i publicznych prób, artystka pokazała, że nawet po najtrudniejszym rozstaniu można odnaleźć spokój, równowagę i miłość opartą na dojrzałości oraz zaufaniu. Jej decyzja, by otwarcie przyznać się do nowego uczucia, nie jest gestem sensacji, lecz świadectwem wewnętrznej siły i gotowości na nowy początek.
To historia o odwadze bycia szczęśliwą mimo przeszłych ran i presji świata. Jeśli chcesz być na bieżąco z takimi historiami, wspieraj nasz kanał, zostaw reakcję i zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych ważnych wiadomości ze świata gwiazd.